Chyba ją znalazłem, dziura przestrzeni, niezbadana, niekontrolowana wycinka czasoprzestrzeni. Jako jedyny, ja, utalentowany, silny i zdolny, Skłicz, posiądę wiedzę o niej. Ja spadam, ja widzę ciemność. Witaj Skłicz, to ja, twój tata. Co, tatko? Ale, jak? Nie martw się, to naprawdę ja, rodziłem cię w pocie czoła, kupiłem ci nawet rowerek, taki niebieski. Co, co? Kałmca kłamca, ja nigdy nie miałem rowerka, a co dopiero na nim jeździć, bo ja nie umiem, ha ha ha. Ty kurwo, o, zdemaskowałeś mnie, teraz będziemy mieć małe trollinko Skłicze. A, a, zboczeniec. Umawiam się tylko w piątki.